Ósmoklasiści. Skoro nas słyszysz, to pewnie wiesz już, że Zamoj to Zamoj i zastanawiasz się, co przygotowaliśmy dla Ciebie. O klasie pierwszej A opowie pani profesor Zofia Świnarska, wychowawczyni.
Witam, zapraszam do klasy pierwszej A. Ona jest przeznaczona dla tych, którzy lubią się uczyć matematyki, fizyki, informatyki lub matematyki, biologii i chemii. Ponieważ kocham teatr, zapraszam też chętnych na zajęcia grupy teatralnej. O klasie pierwszej B opowie pani profesor Agata Krzywicka.
Klasa pierwsza B. Przedmioty profilowane: matematyka, geografia i angielski. Matematyka, bo to królowa nauk. Geografia, każdy zakątek świata stoi dla Was otworem, a angielski, bo wtedy w każdym miejscu się potraficie dogadać i porozumieć. A klasę pierwszą C przedstawi pani profesor Emilka Lorenz-Wawruch.
Klasa pierwsza C to Biolchem, a Biolchem w Zamoju, powiem krótko, to prestiż i medycyna. Jeśli takie są Twoje marzenia, zapraszam.
Bo Zamoj to Zamoj.
To Zamoj!